W ostatnim odcinku z tej gierki gdzieś zgubiłem swój kaptur, a dzisiaj nie mam spodni i naprawdę nie mam pojęcia, co się z nimi stało, ale jeżeli chcecie pomóc mi odnaleźć, to w tym momencie zostawcie łapeczkę w górę z subosneczkiem i koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, bo dzisiaj postaram się zostać najsilniejszym nubkiem na świecie w Robloxie i tak dalej, tylko już starałem się zrobić to w poprzednim odcinku, tylko trochę nam to nie wyszło. Mimo to i tak zobaczcie, jak już jestem napakowany, ale mam teraz sto tysięcy energii i od razu na sam początek trochę sobie przypakujemy i całą energię, jaką mam, zmarnuję. Mamy sto tysięcy aż i myślę, że dzięki temu zostaniemy naprawdę tutaj mega, mega silni. Zobaczcie, już zaraz będziemy mieć koniec, trzydzieści, dwadzieścia i już mamy końcówkę. Dobra, więcej nie przypakujemy, robuxów nie mam, więc nic nie kupuję i zobaczcie teraz to, tu są te wielkie kurczaki, ktoś tu próbuje z tym iść, a ja sobie bez problemu wezmę takie trzy i idziemy sobie z tym, no przecież ja jestem taki silny, że no chyba nie dam rady jednak ich przenieść. Nie, damy radę, może dwa chociaż, dwa damy radę, patrzcie, tutaj już idziemy na metę, no co mi tutaj przeszkadza, ile tego w ogóle tutaj jest? Dobra, jemu się już udało to donieść, jeszcze teraz moja kolej i uwaga, zaraz to już mamy, pyk. Dobra, bez problemu. I teraz postaramy się przenieść to wielkie coś. Sam do końca nie wiem, co to jest, ale myślę, że bez problemu uda nam się to przenieść, dlatego bierzemy to i przenosimy na bok, proszę bardzo. Dobra, i teraz sobie idziemy od razu do kolejnej krainy, tylko widzę, że tutaj jest jakieś, jakieś z grami czy coś. Dobra, to wygląda naprawdę całkiem ciekawie i czy możemy sobie teraz coś tu wziąć? To jest chyba piłkarzyki jakieś. Dobra, bierzemy sobie piłkarzyki. Jedne, okej, bez problemu. To może weźmiemy sobie od razu trzy. No, jakoś powolutku nam to idzie. Dobra, może jednak dwa. Dwa damy radę, trzy byśmy też dali radę, tylko że strasznie wolno. Jeden mi się tutaj już nawet wywalił. I donosimy sobie tutaj na metę. I wiecie co? Ja sobie tak pomyślałem, żeby zarabiać trochę więcej i żeby jeszcze szybciej przypakować, to w sklepie możemy sobie kupić energię razy dwa za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, czyli w sumie już pół tysiąca robuxów mamy wydane, ale teraz myślę, że będę zarabiać naprawdę mega szybko, dlatego bierzemy sobie jeszcze więcej tych stołów. Dobra, to jest za dużo ewidentnie. Dwa chociaż sobie takie, <laughs> nawet dwóch nie wezmę, tylko jeden. Ej, to jest serio mega ciężkie. No zobaczcie, że ja ledwo z tym idę, w ogóle tu się wszystko tak świeci, ale damy radę to sobie donieść, bo jeszcze potem musimy jakoś przestawić to wielkie coś, ale bez problemu, słuchajcie, na pewno damy radę, tylko najpierw musimy to donieść. Okej, dostałem piętnaście tysięcy za jedną taką maszynę dostałem. No to jest już naprawdę bardzo dużo, ale wydaje mi się, że możemy jeszcze bardziej przypakować, dlatego podejdźmy sobie tutaj, weźmy sobie to jeszcze bardziej, patrzcie, żeśmy mieli czterysta, może uda nam się mieć czterysta, damy raczej radę, jeszcze mamy dużo energii i równiutko czterysta, może nawet jeszcze troszeczkę więcej, żeby być jeszcze silniejszym, no i chyba to jest już maksimum. Dobra, więcej sobie nie przypakujemy. Co możemy sobie teraz wziąć? Może weźmy sobie to, co, co to w ogóle jest? Czy to jest jakiś stół do, do... A, to jest bilard przecież. Dobra, jeden sobie weźmiemy. O kurde, chyba nie damy rady. <laughs> Chyba nie ma takiej opcji, że weźmiemy sobie nawet jeden. Może sobie trochę tego weźmiemy. Dwa teraz damy radę. No czy ja naprawdę jestem aż taki słaby, że mogę wziąć sobie tylko jeden maksymalnie? Coś jest ewidentnie nie tak. Serio, coś, coś słabo mi to idzie. Ale chociaż damy sobie na sam koniec ten jeden stół. Dobra, udało nam się. Ja mam ogólnie jeden fajny pomysł. Wrócimy sobie z powrotem na naszą poprzednią krainę i tak myślę, że tutaj będziemy mogli sobie trochę bardziej przypakować, bo zobaczcie, jak podejdziemy sobie do tego, to mogę sobie takich kubeczków wziąć wszystkie. Wszystkie sobie wezmę bez problemu. Teraz sobie weźmy jeszcze to sushi, też sobie bierzemy wszystkie, raczej bez problemu. Ile tego teraz jest? Zobaczcie, jak jestem tutaj silny. Frytki sobie jeszcze też weźmiemy, wszystkie jakie się da i idziemy z tym. Dobra, ile ja teraz tego tutaj w ogóle mam? Serio, tego jest dosyć dużo, ale przypuszczam, że dostaniemy za to masę kasy. Patrzcie, teraz już jesteśmy na samej mecie. Pyk, i dostaliśmy za to, no dużo, bardzo dużo za to dostaliśmy, więc to nam się na pewno bardzo opłaca. Kurczaki raczej, raczej nie dam rady przenieść tego, bo to jest już troszkę za ciężkie, ale to sobie jeszcze spróbujemy. Dobra, trzy naraz, no zobaczcie, bez problemu to wszystko nam tutaj idzie. No i musimy sobie jeszcze trochę bardziej przypakować, bo tam jest ewidentnie za ciężko, coś nam to nie idzie. Będziemy mieć teraz chyba jakieś sto tysięcy, dobra, równiutko sto tysięcy mamy, dlatego idę sobie jeszcze bardziej przypakować. No i teraz tutaj energii będziemy mieć już prawie pół tysiąca. Dobra, wszystko pakujemy, wszystko. Słuchaj, żeby jak było jak najwięcej tej siły. Siły mam już zaraz będzie czterysta pięćdziesiąt, dobra, mamy to i koniec. Dobra, nic więcej już niestety sobie tutaj nie przypakujemy. I czy teraz dam radę ruszyć ten stół? No wydaje mi się, że teraz na pewno damy radę, bo już jeszcze bardziej sobie tutaj przypakowałem, żeby być super. Jestem jakimś spicy coś tam, ale dobra, nieważne. No naprawdę nie dam rady tego przenieść. Dobra, wiecie co? Ja sobie na razie z tym odpuszczę. Idę przypakować tak, żeby mieć chociaż sześćset siły i za chwilkę do was wrócę. I uwaga, trzy, dwa, jeden, zero. Mamy to. Udało mi się nazbierać równiutko sześćset siły. I wiecie co? Teraz to my wszystko sobie przeniesiemy bez problemu. Widzicie ten stół do bilarda? Bierzemy go sobie. No i zobaczcie, jak łatwiutko. Jeden stół, nawet dwa sobie weźmiemy bez problemu. Dobra, nie, dobra, z dwoma. Z dwoma już jest trochę problem, ale myślę, że damy radę chociaż sobie przenieść ten jeden, więc zaraz go sobie tutaj doniesiemy na metę. I uwaga, dostaniemy za niego osiemnaście tysięcy. No i to jest porządna kaska. Teraz sobie chodźmy jeszcze tutaj. Co to w ogóle teraz jest? To jest chyba coś do wyścigów, czy coś takiego. Nie mam pojęcia. No i nie gadajcie, że będziemy mieć z tym problem. Nie no, dam radę to donieść. Nie ma takiej opcji, że sobie teraz to odpuszczę. Zobaczcie, już prawie jesteśmy. Nie no, dobra, brakuje mi jeszcze mega dużo. Ale już jestem na mecie, ostatni kawałeczek i mamy to. dwadzieścia tysięcy dostałem za to, ale wiecie co? Dalej jesteśmy naprawdę jakimś nubkiem. Tego już nie dam rady przenieść, no nawet się z tym nie ruszę i chyba muszę sobie przypakować jeszcze bardziej. Co to w ogóle jest? Ej, ten to jest silny, serio, nie mam pojęcia, ile on ma siły, ale no jest naprawdę bardzo silny. Możemy sobie chociaż przenieść to, zobaczcie, wezmę sobie wszystkie te stoły i jeszcze sobie wezmę wszystkie te stoły. Ciekawy jestem, czy uda nam się to przenieść. Może być problem? Nie, no bez problemu, przecież damy radę, zobaczcie, idziemy sobie powolutku do mety. Już prawie na samym końcu, dawaj jeszcze kawałek, ale tego jest tak dużo, zobaczcie, ile tego jest. I teraz dostaniemy za to, ile będę mieć? sto pięćdziesiąt tysięcy, ale dalej jestem trochę słaby. Idę jeszcze bardziej przypakować. Zajęło mi to dosyć długo, ale wreszcie mam okrągły tysiąc siły i liczę na to, że zaraz przesuniemy sobie tą maszynę, tylko najpierw pokażę wam, co potrafię. Zobaczcie, przedtem nie udało nam się tego przenieść, teraz sobie biorę trzy na raz i lecimy sobie, zobaczcie, bez problemu na metę idziemy z tymi trzema grami wyścigowymi i dostaniemy sobie jeszcze za to, no bardzo dużo, mamy teraz osiemdziesiąt tysięcy energii i jeszcze musimy sobie przenieść tylko to. Damy radę sobie to przejść, to jest do koszykówki jakaś tam gra, nawet dwie sobie weźmiemy. Nie, dobra, czemu ja latam w ogóle, co się ze mną dzieje? Dobra, dwie może nie, ale jedną sobie przeniesiemy na pewno.
No, mogę wstać z tej ziemi. Idziemy, patrzcie, zobaczcie, jak w ogóle szybko teraz z tym idę. Dobra, donosimy sobie to na metę, bez problemu, dostajemy sobie jeszcze za to dwadzieścia pięć tysięcy i teraz przenosimy tą wielką grę. Nie wiem, czy mi się to uda, ale czy damy radę? Chyba, czekajcie, coś tam się przesuwa. Tak, patrzcie, przesuwam to, udaje mi się, coś tak trochę w powietrzu jestem, ale dobra, przesunąłem to. Na sto procent udało nam się to przesunąć i teraz sobie możemy iść na ko- no, no chyba jednak mi się jeszcze nie udało. I teraz możemy wejść sobie na kolejną krainę. I co to w ogóle jest? Ej, tu są moje nubki chyba jakieś takie duże dosyć, nie wiem czemu. Tu jest jakaś farma i teraz będziemy przenosić sobie jakieś warzywa. Dobra, zacznijmy od tej marchewki. Liczę na to, że jedną marchewkę, dobra, bez problemu. Dwie może? No, z dwoma już jest chyba troszkę problem, dlatego weźmy sobie może na razie tylko... Nie, czy ja naprawdę nie dam rady nawet wziąć jednej marchewki? No nie, dobra, to jest normalnie jakiś żart. Musimy sobie jeszcze bardziej przy, przypakować, a już tysiąc energii. Nie wiem w ogóle, ile mi teraz na to starczy. Znaczy, mam tysiąc siły, energii miałem sto tysięcy i już teraz mam zero. Więcej już mnie nie stać i czy damy radę chociaż wziąć sobie jedną marchewkę? Dobra, jest problem i chyba nie damy rady. No nic. Idę jeszcze bardziej przypakować. Nie wiem, ile ja muszę mieć normalnie tej energii. Co tu w ogóle? Na samym końcu jest traktor. Nie wiem, czy mi się uda to dzisiaj przenieść, ale idziemy przypakować. Zobaczcie, jaki teraz jestem wielki. Przypakowałem jeszcze bardziej i mam tysiąc dwieście siły. Jeżeli to nie starczy, żeby przenieść jakąś jedną marchewkę, to normalnie się zdenerwuję. Jedną damy radę, a damy radę dwie może? Dwie, uwaga. No z dwoma już jest, widzę, trochę problem. Dobra, przynieśmy sobie na razie tą jedną. Jestem ciekawy w ogóle, ile dostaniemy za nią energii, żeby jeszcze bardziej sobie przypakować. Chociaż sobie już dzisiaj tak przypakowałem, że no jestem duży, jestem już naprawdę dosyć duży, ale przydałby się jeszcze bardziej przypakować, bo ja tą marchewkę ledwo co donoszę na samą metę, ale raczej nam się to uda bez problemu. Dobra, mamy to. Ile ja za to dostałem? Mam sto pięćdziesiąt tysięcy teraz aż. Dobra, nie wiem, ile miałem przed chwilą, ale raczej dostałem bardzo dużo z tego. To też damy radę. Ej, no może to się jakoś przeturla? No nie mówcie, że ja nie dam rady tego przenieść. Jeszcze jedną marcheweczkę sobie weźmiemy, bo ja nawet nie zwróciłem uwagi, ile ja dostałem, dostałem energii. I za tą marchewkę dostaniemy, uwaga, ile? No tak mało w sumie, jakieś trzydzieści tysięcy chyba tylko. No tego już niestety nie mogę przenieść, ale mam jeszcze, to jest ostatnia energia, jaką pakuję w siłę, serio. Już nic więcej nie wydam, bo ja już nie mam, nie mam co wydać, już wszystko wydałem, wszystko co miałem już wydałem i uwaga, trzy, dwa, jeden, koniec, już nic więcej, koniec. Skończyła mi się energia, czy uda nam się przenieść jeszcze tego pomidorka? No proszę, chociaż jedną rzecz, żeby nam się tylko udało, no prawie powolutku może jakoś, nie dam rady, no nie ma opcji, że ja to przyniosę. Jestem za słaby, a tu na końcu jest jeszcze jakiś wielki traktor, a to żeby otworzyć to, to nie mam pojęcia, ale musiałbym mieć, jak ja widzę, że oni tam zarabiają po siedemset tysięcy, chociaż spróbujemy, może uda nam się otworzyć ten most. O, dobra, damy radę. <laughs> O, co jest ze mną? No chyba mogę ewentualnie odlecieć, ale na pewno tego nie otworzę. Dobra, wiecie co, może jeszcze kiedyś spróbuję, nie wiem, no jestem ewidentnie za słaby, ale i tak dzisiaj bardzo przypakowałem, no zobaczcie, jakie on tutaj mięśnie w ogóle. Dobra, dzięki, że oglądaliście ten odcinek do końca, my się widzimy w kolejnych odcineczkach i narka wszystkim.